Nie jest kurwa jeziorko, to jest jeziorko ognia.
Smoła. Tam na YouTube'a?
No. Tylko nie na moim kanale.
Dobra. Zrobimy nowe konto.
<laughs> Jeziorko ognia.
Potrafimy zapalić ziemię, a wy? Ej, ale ładnie to już głębokie się zrobiło.
Bo to się topi.
No to WOP. Ej, może się do roślinek przekopiemy. Ej, straż pożarna przyjechała.
Jasne. No, czerwone auto. Bob, i co teraz zrobimy?
Tak? Marta, nie wiem.
Mów głośniej, Bob. Bo nie będzie słychać i nasi kumple z YouTube nas nie uwierzą, że palimy ziemię.
Marta.
Dobra, tu jest jakiś płomyk.
Jo.
Kurwa, jara się w drugą stronę. Bob, i zawsze zrobisz jakieś chujowe. <laughs> Że nie chce się palić tam, gdzie powinno. Bob, i co teraz?
Jeszcze się jara, Marta.
Bob, ty tu rządzisz.
Ja tu rządzę.
Będzie tak, jak ty mówisz. Widzicie, jakby nasza kamera z 80 pikselami się tutaj wpierdoliła. Gdzie jest kurwa płomyk? Nie widać płomyka. O kurwa, jest płomyk, jest, jest!
Jest! Jest!
Bob, jesteś zajebisty.
Ej, proszę, to się fajnie zajebiście ten.
Bob, pokaż jeszcze raz do kamery. Cześć, stój się. <laughs> Dawaj.
Ej, gasło.
Kurwa, Bob. Zawsze coś spierdolisz. Nie jesteś taki zajebisty jak na filmach.